Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Tu się wędzi. Dziś zrobimy kiełbasę drwala, ale nie będzie to tradycyjna kiełbasa drwala, będzie to kiełbasa drwala z szynkowara. Standardowo zapraszam na grupę na Facebooku Tu się wędzi. Znajdziesz tam dużo ciekawych przepisów. No to zaczynamy. Co tutaj mam? Mam tutaj po 80 deko szynki i boczku. Wcześniej sobie pokroiłem już na takie mniejsze kawałki. Zapeklowałem 24 godziny przed, 18 gram peklosoli na kilogram i mam tutaj dwa rodzaje boczku. Chudy dosyć i troszkę bardziej przerośnięty tłuszczem. Będziemy to mielić. Można mielić na szarpaku, ale ja tym razem będę mielił na oczku FI 12 i oczku FI 5. Te grubsze części boczku będą mielone na około 20 deko i oczku FI 5, a wszystko resztę boczku i szynki będą mielone na FI 12. Farsz mam pomielony, tak oto prezentuje się pomielony farsz. Teraz będziemy przyprawiać. Ja już mam tutaj gotową przyprawę, miks przyprawy, w której znajduje się oczywiście czosnek niedźwiedzi 3 gramy na kilogram, czosnek granulowany 2 gramy na kilogram i pieprz czarny grubo mielony 2 gramy na kilogram. I dodam jeszcze około 100 ml wody, żeby łatwiej to wszystko się mieszało. Mieszamy jak na kiełbasę, żeby farsz się dobrze kleił. Tak oto wygląda wyrobiony farsz. Teraz co będę robił? Teraz wkładamy do szynkowara. Wkładam folię, ubijamy dosyć mocno, zawiązujemy worek, zamykamy szynkowar. Teraz będziemy parzyć. Temperatura wody około 80 stopni. Nie będziemy parzyć na czas, będę parzył do uzyskania temperatury wewnątrz 68 do 70 stopni. Wkładam do wody, po jakimś czasie wbiję termometr i będę obserwował temperaturę. Parzymy do uzyskania wewnątrz 70 stopni. Tutaj mi zostało jeszcze troszkę farszu, więc wylądował w słoikach i taka sama procedura. Parzymy. Ok, temperatura doszła nam do 70 stopni. Teraz wyjmujemy z wody, schładzamy i wkładamy do lodówki. Jest już późny wieczór, także więc zostanie w lodówce do rana. Jutro rano będziemy degustować. I oto nadszedł dzień degustacji. Nie jest tak łatwo ją wyjąć. W jakimś czasie udało mi się wyjąć naszą kiełbaskę z szynkowaru. Sporo galaretki, bardzo ładnie pachnie. Już mi ślinka cieknie. Oczywiście ta galaretka się nie zmarnuje. No to co, patrzymy, jak wygląda wewnątrz, kroimy i degustujemy.
Bardzo ładny przekrój, ale naprawdę pachnie wyśmienicie. Mały kęs do spróbowania. Wyborne, po prostu petarda. A ta galaretka. Proszę zobaczyć, jak się super kroi. Jaka jest ładna, zbita. Podobał się przepis? Daj łapkę w górę lub napisz komentarz. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zapraszam do subskrypcji i do wciśnięcia dzwoneczka. Wtedy nie przeoczysz na pewno żadnego z moich nowych filmów. Standardowo wbijaj na grupę Tu się wędzi na Facebooku. A ja dziękuję na dzisiaj i do zobaczenia.